Witajcie kochani w objęciach Magicznego Ogrodu. Kanał o moim magicznym ogrodzie. Ale oczywiście dzisiaj nie ogród, tylko kuchnia, bo przede mną wyzwanie. Będę robiła swoją własną wegetę, do której potrzebuję takich oto składników. Kilogram po kilogramie mam kilogram pory, kilogram selera, kilogram marchewki, natka selerowa, ziele miłości oczywiście, lubczyk. Lubczyku mam trochę za mało i będę musiała jeszcze dorwać. Tutaj już się ususzyło troszeczkę włosów selera. Do tego jeszcze dojdzie czosnek, zielona pietruszka, zielona pietruszka. Wszystko będę suszyła w piekarniku z termoobiegiem na 50 stopni. Myślę, że to tak będzie akurat. Robiłam już w zeszłym roku i wyszła bardzo dobra. Dodałam troszeczkę, osobiście mi się wydawało za dużo kurkumy i była taka, no wiecie, jak kurkuma. Ale zabieram się za obieranie. Zabieram się za obieranie. Przede mną troszeczkę pracy i za chwilę pokażę, co dalej.
I tak oto właśnie wszystko przygotowane. W piekarniku już się suszy. Teraz potrzeba tylko czasu, czasu, czasu i cierpliwości, żeby to wszystko się wysuszyło. Najwięcej pracy było tutaj przy tym drobniutkim czosnku, żeby go pociąć na takie cieniusieńkie płatki. No i teraz tylko, tak jak już wspomniałam, czasu, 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 czasu i prądu, i prądu. Nie mam takiej suszarki. To już jest chyba pora, żeby sobie sprawić tą obrotową taką na powietrze, żeby było szybciej, może i sprawniej, bo i tu, i tam zawsze to inaczej. Uwierzcie mi, odkąd po raz pierwszy w zeszłym roku zrobiłam wegetę, to postanowiłam, że już nigdy więcej nie kupię z glutaminianem sodu, tylko zrobię swoją. Zrobię swoją. I jest przepyszna, przepyszna. Jak już się wysuszy, to trzeba to zmielić. Dołożyć sól, pieprz, kurkumę. No i zresztą zobaczycie jak będzie wyglądał efekt końcowy. Myślę, że jutro już będzie suche, więc ja czekam do jutra, a wy tylko pstryk, sekundka i już jesteśmy razem.
Kochani, 10 godzin suszenia za mną. Zmieściło się to jak na razie wszystko w trzech blachach. Jeszcze nie jest jeszcze bardzo suche, ale zaczyna się już suszyć. Przed nami, przede mną jeszcze podejrzewam dobre 10 godzin suszenia, żeby to się zrobił wiórek wysuszony. No może dzisiaj wieczorem będzie gotowe, aby można było to już wymieszać w całość. No niech się suszy, włączę termoobieg. Będzie zagłuszało mnie, więc już nie będę mówić, tylko pozwolę się temu dalej suszyć. Kochani, ponad dobę suszy się i suszy, i suszy, końca nie widać. Tutaj dołożyłam jeszcze czerwoną paprykę. Dlatego to może jeszcze troszeczkę potrzebuję, bo ona jeszcze nie skwierczy. <laughs> Jeszcze nie jest sucha. Tu jeszcze tak powiedzmy jeszcze może godzinkę, może półtorej i będzie suche. Tutaj marchewka i to wszystko razem. To już jest suchutkie na wiór. To już bardzo ładnie wygląda. Bardzo ładnie. A tutaj jeszcze pomiędzy jeszcze są gdzieniegdzie są jeszcze suche. No, suche, co ja gadam. Mokre. Pomiędzy. Więc no nie wiem, może jeszcze godzinkę trzeba temu dać, żeby się suszyło. Może właśnie tak. Zobaczymy, zobaczymy. Damy mu temu jeszcze troszeczkę czasu. Niech się posuszy. Jak ma być suche na wiór, to niech będzie suche. Witajcie kochani. Kolejny dzień dobry. No, wczoraj już suszyło się aż do godziny po 22, więc nie było szansy, żeby to zrobić. Ale kolejny dzień przed nami i za chwileczkę będę tą wegetę mielić. Wegetę. Wegetę to będzie wegeta na końcu. Będę mieliła te wszystkie suche warzywa. I dołożę do tego jeszcze kurkumę. Dołożę kurkumę. Podejrzewam, że może 2-3 łyżeczki, bo tak jak już wspominałam, dodałam w zeszłym roku kurkumy i dla mnie osobiście było troszeczkę za gorzkałe, bo kurkuma ma taki właśnie posmak gorzkawy. Dołożę do tego parę suszonych papryczek chili.
I dołożę do tego czarny pieprz. Czarny pieprz. Wszystko będę mieszała, wszystko będę mieszała razem. Mieliła razem. Mieliła razem. No i oczywiście sól. Mam sól kłodawską, drobnoziarnistą, ale i tak ją będę wkładała. Będę wkładała ją po łyżeczce, czy tam po łyżce. Myślę, że na tą porcję tutaj około 3-4 łyżek soli kłodawskiej zmieszczę, żeby to było takie troszeczkę bardziej słone, żeby się też zakonserwowało. No zobaczymy, zobaczymy. Wszystko zawsze wychodzi w biegu. Raz jest mniej, raz jest więcej. Wszystko zależy od tego, jaki kto ma smak w zasadzie, bo można dołożyć trochę więcej ostrości. Można nie dokładać w ogóle ostrości. Ktoś może dołożyć koper. Ja nie dokładam, bo ja lubię zielony, zielony, niesuszony do wszystkiego. No to zabieramy się za hałasowanie w domu, bo teraz już można. Oczywiście zapomniałam powiedzieć, że to zielone wszystko, te wszystkie natki i tak dalej, to już tutaj z jedną łyżką soli zmieliłam, żeby mi nie fruwało, więc to wygląda o tak, taki drobniutki pyłek. I co jeszcze? Dlaczego tutaj takie grudeczki są? Kochani, miałam z zeszłego roku wegety, o tak pod to pierwsze zagięcie, o tutaj, tyle. I to tutaj dosypałam, żeby to już było razem wymieszane. Mam takie słoiczki po kawie, nie wiem ile wyjdzie, może dwa, może dwa i trochę, ale zbieram takie, zawsze na coś się przyda. Także teraz już zabieramy się za hałasowanie i to tylko tyle, bo jak widać tam było pełno zielonego, a teraz zielone już jest tutaj zmielone.
No i tak, kochani, hałas już poza mną. Wszystko zmielone, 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 zmielone. Pył mielonych warzyw unosi się w powietrzu. Trzeba to teraz ładnie wymerdać, wymerdać, wymerdać. I teraz kurkuma. Tak jak już mówiłam, kurkuma ma nam nadać tylko koloru. Ostatnio chciałam przedobrzyć i tak jak już 100 razy powtarzałam, nie wiem, jedną, dwie, a może jeszcze jedną, taką, wiecie, taką malutką. Zobaczymy. Zaraz popatrzę, jak to się tutaj zrobi kolorystycznie. No, mogę nawet jeszcze jedną dać. Chyba mogę jeszcze jedną dać. Bardzo ładnie jest zmielone. Nie jest aż taki bardzo, bardzo, bardzo drobniutki pyłek, bo to takie o troszeczkę bardziej. Może jeszcze jedną dam. To tak. Dobra, bo znowu przedobrze. No to tak ze słoiczka o tyle dałam. Może to będzie jedna wielka czubata łyżka. No bo ileż w takim pojemniczku jest 50 gram. A 1/4, może nawet no 1/4, tak do tego miejsca. Popatrzę, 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 czy ten kolor mi będzie odpowiadał. Może to już nie bardzo chodzi o kolor, ale o smak, który później zostaje. Tak jak już wspomniałam, kurkuma daje taką goryczkę. Teraz to ładnie wymerdamy, wymerdamy, wymerdamy. Jak w przedszkolu. Bawimy się piaskiem i łopatką. Zaraz będę próbować, czy jest dosyć słona. No, to zaczynamy. Palec. I słona, i ostra. I słona, i ostra. Ostra, ostra, ostrusieńka. Powiem, że nawet bardzo ostra. No ale były, no pieprzu trochę było, 2 albo 3 garstki. Już teraz nawet nie wiem. Dobra, i słoiczki.
No i tak, nic nie mówię, bo się skupiam. Chciałam liczyć łyżki, bo ja jestem taka licząca łyżki. Wszystko licząca. No zobaczymy. Mamy. Jeden słoiczek. No może trzy słoiczki będą. Może trzy słoiczki będą. Im więcej będzie, tym lepiej. A może przypomnę na sam koniec. Miałam kilogram pora, kilogram selera, kilogram marchewki, <clears throat> 4 główki czosnku. Co ja tam jeszcze miałam? Miałam pęczek, taki dosyć duży pęczek pietruszki. Nie miałam tutaj korzenia pietruszki, ale oczywiście jak najbardziej korzeń. O Jezus, zaraz będę kichać, bo mi się ta para unosi. Pietruszka jak najbardziej. Tak samo może być kilogram korzenia. No i miałam troszkę lubczyku zielonego, czyli ziela miłości. O, ale się rozpędziłam. Zobaczcie, jak fajnie, jak dużo wyszło z tego. Potem dołożyłam jeszcze jedną czerwoną paprykę. Normalną, słodką, czerwoną paprykę. Nie wiem, ile waży jedna czerwona papryka. No i były od dwóch selerów te wielkie nacie. No, <coughs> oj, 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 zaraz będę kichać. Ile to waży? Nie wiem. To znaczy się nie wiem, ile waży. O, i mam nadzieję, że mi się tą ostatnią zmieści. To będą trzy. Nawet nie myślałam, że będzie tyle. Nawet nie myślałam. Ale powiem Wam, że bez takiej obrotowej suszarki, która suszy, no to ciężko. Wyłączyłam wczoraj to o 1:00 w nocy. Także troszeczkę to godzin zajęło to suszenie. Prawie półtorej doby, może nie półtorej, ale non-stop suszyło się w piekarniku. Temperaturę zwiększyłam do 70 stopni przy uchylonych drzwiczkach. O, właśnie tak. No i jestem bardzo zadowolona z takiej ilości, która wyszła. Bardzo jestem zadowolona.
Także polecam, polecam każdemu zrobić swoją. Wiecie, co wkładacie. No to powiedzmy, że jeden niepełny, jeden niepełny, ale trzy pełne. I zapas. I zapas na bardzo długo, na bardzo długo, na bardzo długo. Jak dla mnie na bardzo długo. To wszystko zależy od tego, jak kto często robi. Dziękuję Wam, kochani. Polecam, polecam bardzo serdecznie, żeby sobie zrobić swoją własną wegetę. Jest pyszna. No moja dzisiaj wyszła troszkę ostra. Dziękuję, dziękuję, dziękuję i zapraszam Was do wiecie i do subskrybowania mojego kanału.